Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Olej i jesteśmy po raz kolejny w grze Hearthstone. W dzisiejszym odcinku zmierzymy się z pierwszym bossem w drugim skrzydle Karazhan, czyli powrócimy do opery, którą mieliśmy okazję dzisiaj w nocy odwiedzić, a zmierzymy się z Romeo i z Julią, a właściwie powinienem powiedzieć z Julią i z Romeo, gdyż to ona jest w tej walce bossem. Dlatego też
Akt pierwszy. Opowieść o zakazanej miłości.
tak, akt pierwszy naszej sztuki i jak widzimy, tak jak przewidywałem na normalu, na heroiku jej moc specjalna jest tańsza. Dokładnie jest za darmo, myślałem, że będzie za 1. Jest za 0, w sumie spoko, można i tak. I w międzyczasie przygotowałem sobie talię na to skrzydło. Jak widzicie, potrójną talię kapłana. Pomyślałem, że skoro kapłan jest ostatnio taki pokrzywdzony w Hearthstone i nie da się nim grać efektywnie rankingów, no to dzisiaj postaram się wszystkie trzy bossy owym Anduinem pokonać. Co mi z tego wyjdzie, to się okaże za chwilę. A tymczasem zaczynamy walkę z Romeo i z Julią, a właściwie tak jak mówiłem, z Julią i z Romeo. I miejmy nadzieję, że nie zajmie nam ona zbyt dużo czasu, tym bardziej, że słyszałem, że drugie skrzydło nie jest zbyt trudne na heroiku. Jakie Romeo ma statystyki, mi powiedzcie? Zabierajcie ten napis. 4 na 2.
Światłość zapewni nam zwycięstwo.
Czyli w sumie statystyki jak na normalu. Taki ogólnym celem mojej talii jest nabufowanie jednego stwora maksymalnie jak to tylko możliwe, po czym zone-shotowanie go Julią. Zone-shotowanie Julii tym stworem. Jak widzimy, podobnie jak na normalu mój przeciwnik ma 15 punktów życia, tylko że ma tutaj dodatkowo 15 punktów armora, co myślę przy mojej strategii, która ma polegać na zabiciu go w jednej turze, nie powinno jakoś mieć tak naprawdę dużego znaczenia. Znaczenie natomiast może mieć to, że już od początku walki Romeo mojego przeciwnika ma aż 6 punktów życia, więc trochę się tutaj naszej Julii przyfarciło z doborem kart, ale spoko, jesteśmy kapłanem, możemy się leczyć, jak będzie ciężko, zawsze możemy użyć rozbłysk świętości i zniszczyć cały stół mojego przeciwnika. Okej. Taunty dla niego. Szkoda, że nie mam jeden więcej many, wtedy bym wystawił Deflorda i go od razu buffnął, a tak trochę boję się wystawiać Deflorda, bo boję się, że czymś mój przeciwnik go zabije. Bo niestety na normalu nie mieliśmy okazji sprawdzić talii moich przeciwników, bo walki trwały strasznie krótko.
Barnes, przepuść nas. Musimy dotrzeć do Medivha, zanim z tego przyjęcia zrobi się tragedia.
Czym jest teatr bez przedstawienia? <laughs> Czymże przedstawienie bez widowni?
Dobra, dobra, Barnes, jak nam magia rozdupczy wieżę pod nieobecność Medivha, to nie będzie żadnego przedstawienia, więc się tak nie mądrzyj, kolego. Nie atakuje. Dziwne.
Ale nie powiem, żebym narzekał na to. Dobra, to buffujemy Deflorda. Przy okazji trafił się drugi. Więc podwójnie fajnie. No dobra. To buffujemy w dalszym ciągu. Tak jak powiedziałem, celem mojej walki z Julią jest buffnięcie jednego stwora maksymalnie jak się da. Jak widzimy, los zdecydował, że będzie to Pan Śmierci. No dobra, to niech Pan Śmierci przyniesie śmierć Julianie i Romeo. A jednak się traduje. W bardzo dziwny sposób, tylko niektórymi stworami. No dobra. Skoro tak, to czyścimy cały stół. Przy okazji Juliana straciła boską tarczę. Uderzymy ją co prawda tylko za 4, ale zawsze to dobry krok w kierunku...
Przybył Illidan. Nie jesteśmy gotowi.
Tak, you are not prepared, jak zwykle, to już także znamy z normala.
Przyjdź, ciemna nocy, a z tobą Romulo, mój luby.
Ja niczego się nie boję.
O, nie wiedziałem, że ma ofiarną bohaterkę na tej walce. No dobra, jak widzimy, nasz przeciwnik ma także inne niespodzianki w talii.
Kiedyś zostanę prawdziwym rycerzem.
Tak nie ma za bardzo sensu jej zabijać, bo tylko da boską tarczę prawdopodobnie Romeo. Kapłan uczty, moglibyśmy go przetestować, bo nie mieliśmy ku temu okazji. Ale dobra, zróbmy tak. Zabijmy tą jednostkę, zanim się nam bafnie za bardzo. Podleczmy pana śmierci i w sumie... Dobra, wystawię drugiego. W sumie tak bez żadnego większego powodu. Niech sobie stoi.
Prawda jest moją tarczą.
O! Na niego. Dziękuję ci bardzo. I właśnie dokładnie na to liczyłem. Dobra, teraz jakoś tego było się warto pozbyć, bo będzie słabo. Dobra, myślę, że zrobimy to tak. Zbijemy boską tarczę. Podleczymy sobie cały stół. W sumie mogłem jego także wystawić, nie pomyślałem o tym. To zrobimy to teraz trochę za późno, ale lepiej późno niż wcale. On nas tam będzie podleczał. Jak widzimy, rzuca szynką niczym sprzedawca przekąsek z ligi, nie z Ligi Odkrywców, tylko z wielkiego turnieju. No i dobra, mamy jednego pana śmierci, który jest już w miarę duży. Miejmy nadzieję, że uda mi się za jego pomocą tą walkę wygrać.
Ktoś tu dostanie toporem.
O! Tego tamta także nie znaliśmy. O nie. Zapomniałem o tym. Dlaczego?
Kiedyś zostanę prawdziwym rycerzem.
Byłem pewny, że rzuci to na pana śmierci. Przez co stracę dwóch z moich trzech stronników, ale jak widzimy, Blizzardowa sztuczna inteligencja nadal nas zadziwia.
Dobra, tego kolegę podleczę. Wyczyścimy cały stół jak leci. I za 16. Tym razem udało mi się już mojego przeciwnika trochę mocniej potraktować moimi stworami. W sumie jako, że ma tylko 3 karty w dłoni, więc jest szansa na to, że w kolejnej turze uda mi się w ogóle ją zabić.
Ktoś tu dostanie topór.
Chyba że znowu zaczynam tauntami spamować. No!
Ja niczego się nie boję.
No jak pierniczę, ile tych tauntów? Mógłbym rzucić boskiego ducha. Na niego. I chyba tak zrobiłem, bo w sumie nie mam tutaj lepszego pomysłu. Teraz warto było coś tutaj poczyścić. Czyli tutaj zrobimy tak. W sumie rannego mistrza ostrzy, myślę, mogę poświęcić. A pana śmierci nie będę używał do walki na razie. Nie wiem, dlaczego mój przeciwnik koniecznie się uwziął, żeby zabić mojego pana śmierci, okej. Jak sobie chce. No patrzcie. Bez kitu. No dobra, wygląda na to, że mamy litala. Jak widzimy, to szczerze mu... Chyba że dostanie taunta, więc lepiej na wszelki wypadek zabiję mojego przeciwnika rozbłyskiem świętości, żeby żadnego taunta nie dostał. No i kończymy walkę Deathlordem, czyli plan został w 100% wykonany. Juliana ginie, mieliśmy idealnego litala. No i w sumie mamy one-shota, więc...
Pierwszy akt zakończony. Zostały jeszcze
Tak, więc dokładnie tak jak mówi Barnes, pierwszy akt skończony, kolejny boss to będzie wielki, zły wilk. I na niego także mamy przygotowaną specjalną talię kapłana, dlatego też do tego przejdziemy już w kolejnym odcinku. A dzisiaj to było tyle, dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się, cześć!